Hello wszystkim, witam Was na moim podcaście. Ja nazywam się Ola, a to jest podcast Do It For Yourself, czyli zrób to dla siebie. Długo zastanawiałam się nad tym, czy wkraczać na kolejną platformę, czyli na Spotify'a, ponieważ już prężnie działam sobie na YouTubie, na TikToku oraz na Instagramie. Natomiast ktoś mi kiedyś powiedział, że mam fajny głos, dobrze się mnie słucha, więc wzięłam sobie tę radę do serca i oto tutaj jestem. Kupiłam sobie mikrofon do podcastów, żebyście mnie dobrze słyszeli, bo ja sama lubię słuchać podcastów, których się przyjemnie słucha, są przyjazne dla ucha i można je śmiało włączyć w każdym momencie. Dlatego zaopatrzyłam się w mikrofon do podcastów i powiem Wam, nie było łatwo, bo trochę namęczyłam się z jego podłączeniem. Najpierw musiałam zainstalować sam program, później podłączyć ten mikrofon do programu, no i cały czas mi wyskakuje error, więc nie wiem, co finalnie klikam, że udaje mi się go dobrze podłączyć, skoro tutaj już jestem. Natomiast wracając do podcastu, tym odcinkiem chciałabym Was zaprosić na podcast, który będzie się skupiał przede wszystkim na kobietach. W 99% chciałabym dotrzeć do kobiet. Jeżeli z czasem przyszedłby tu jakiś mężczyzna, to również byłoby mi miło. Natomiast będę kierować swoje słowa do kobiet, bo mam nadzieję, że uda nam się stworzyć tutaj taką fajną safe space, taką przestrzeń, w której będziemy mogły sobie o wszystkim rozmawiać, dyskutować w komentarzach. Tak jak sama nazwa podcastu wskazuje, czyli zrób to dla siebie. Będziemy poruszać tutaj tematy takie jak dbanie o siebie od zewnątrz, od wewnątrz, czyli na przykład zdrowe odżywianie, ruch, aktywność fizyczna, self-care, czyli dbanie o siebie również poprzez psychikę i dobre myślenie. Natomiast nie zabraknie tutaj też takich tematów jak moda, pielęgnacja czy ploteczki. Brakowało mi takiego miejsca, gdzie mogłabym się wygadać. Czasem lubię gadać, nie zawsze mam na to ochotę, nie zawsze jest ten dzień, w którym mogę dużo nawinąć. Dlatego też fajnie, że podcast będzie wlatywał raz w tygodniu. Mam już przyszykowaną listę odcinków, którymi chciałabym Was uraczyć w najbliższym czasie, także to jest odcinek zerowy. Nic stąd się nie dowiecie poza tym, o czym będzie podcast i kim ja jestem, jeżeli mnie jeszcze nie znacie. Zatem jestem Ola, działam sobie sprawnie na Instagramie, na TikToku oraz na YouTubie, gdzie bliżej możecie mnie poznać, bo tam regularnie publikuję weekly vlogi z mojego codziennego dnia. Jestem, jak to się mówi, influencerką, natomiast jak większość influencerów nie lubię tego słowa. Staram się przekazywać rzeczywiście dobre treści i wartościowe rzeczy. Natomiast jak to ktoś mnie kiedyś określił, jestem nudna.
Ale ja lubię nudę, lubię monotonność, lubię takie realistyczne życie, natomiast lubię też babskie rzeczy, takie jak kosmetyki, moda i czasem wydawanie pieniędzy na głupotki. Więc jeżeli Was przekonuję swoją osobą, to zapraszam do lajkowania tego podcastu. Możecie zostawiać gwiazdki, z tego co wiem, na Spotify'u, natomiast nie każę Wam robić już tego teraz, bo jeszcze nie wyszedł pierwszy główny odcinek. Może z czasem uzyskam od Was gwiazdkę, będzie mi bardzo miło. Natomiast do osób, które słuchają tego na YouTubie, zostawcie lajka albo komentarz. Jestem mega ciekawa, jak zapatrujecie się na tego typu wersję mnie, <laughs> więc dajcie znać. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka, który jest odcinkiem zerowym, jak ja to mówię. Widzimy się za tydzień w kolejnym. Pa, pa.